Kalata Paweł. Kukleska Marta. Kuśmierz Stanisław.
Jestem za.
Kuśmierz Stanisław.
Jestem za.
Micka Mariusz.
Jestem za.
Mogilski Michał.
Za.
Ostrowski Bogusław.
Za.
Polaczek Bartosz za. Posoń Andrzej nieobecny. Wach Edward.
Jestem za.
I Zdunek Jerzy nieobecny.
Ile głosów za?
jedenaście
jedenaście głosów za. Przechodzimy do trzeciego punktu z podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wykonanie prawa pierwokupu nieruchomości gruntowej. O przedstawienie uchwały proszę pana wicewójta. Proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich. <clears throat> Uchwała Rady Gminy Podgórzyn z dnia piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na wykonanie prawa pierwokupu nieruchomości gruntowej niezabudowanej. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Gminy Podgórzyn uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na wykonanie przez Gminę Podgórzyn prawa pierwokupu udziału równego jedna druga w prawie własności nieruchomości oznaczonej jako działka ewidencyjna numer sto dziewięćdziesiąt siedem o powierzchni zero przecinek piętnaście hektara <clears throat> A M jeden obręb trzy zero sześć przesieka, jednostka ewidencyjna zero dwa zero sześć zero osiem dwa Podgórzyn, dla której w Sądzie Rejonowym w Jeleniej Górze prowadzona jest księga wieczysta numer J G jeden J łamane przez trzy zera trzydzieści osiem czterysta czterdzieści dziewięć łamane przez dwa. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Podgórzyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Uzasadnienie do uchwały. Zgodnie z artykułem osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym do wyłącznej kompetencji Rady Gminy należy podejmowanie uchwał w sprawach majątkowych gminy przekraczających zakres zwykłego zarządu, w tym między innymi wyrażenie zgody na nabycie konkretnych nieruchomości do majątku gminy Podgórzyn. Dnia piętnastego marca <clears throat> dwa tysiące dwudziestego czwartego roku notariusz zgodnie z dyspozycją artykułu sto dziesięć usta-, ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami przedłożył wójtowi gminy Podgórzyn warunkową umowę sprzedaży w formie aktu notarialnego Repertorium A numer osiemset sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery z dnia piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Osoba fizyczna sprzedaje udział równy jedna druga w prawie własności niezabudowanej działki gruntu, dla której gminie Podgórzyn przysługuje prawo pierwokupu. Cena sprzedaży działki wynosi szesnaście przecinek sześćdziesiąt siedem złotych za metr kwadratowy. Powoduje, że nabycie udziału do majątku gminy Podgórzyn jest ekonomicznie uzasadnione. Działka numer sto dziewięćdziesiąt siedem w Przesiece znajduje się w obszarze, dla którego obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Działka znajduje się w obszarze Z, teren zieleni ochronnej Potoku Podgórna. Brak obciążeń działki sto dziewięćdziesiąt siedem. Działka nie jest objęta uproszczonym planem urządzenia lasu. Działka numer sto dziewięćdziesiąt siedem przylega do działki gminnej numer trzysta sześćdziesiąt dziewięć, dojście do wodospadu Podgórnej. Lokalizacja działki na załączonym wycinku mapy. Dostali Państwo projekt uchwały raz z mapą na maile, także
Dziękuję panie wójcie. Jaka jest opinia komisji?
Opinia pozytywna.
Jakieś pytania do tej uchwały? Nie widzę. Przechodzimy teraz do głosowania nad podjęciem y, uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wykonanie prawa pierwokupu nieruchomości gruntowej niezabudowanej. Proszę bardzo.
Dymek Piotr nieobecny. Erhard Jakub.
Jestem za.
Golonka Tomasz.
Za.
Horodecki Marcin. Kacprzak Halina nieobecna. Kalata Paweł.
Za.
Kuklewska Marta. Kuśmierz Stanisław.
Jestem za.
Micka Mariusz.
Jestem za.
Mogilski Michał.
Za.
Ostrowski Bogusław.
Za.
Polaczek Bartosz za. Posoń Andrzej nieobecny. Wach Edward.
Jestem za.
I Zdunek Jerzy nieobecny. jedenastoma głosami za.
Przyjęliśmy projekt uchwały jedenastoma głosami. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykamy osiemdziesiątą trzecią sesję Rady Gminy. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.